Siemano, witam was serdecznie. Oficjalnie jako już zawodnik UFC, co możecie wiedzieć z naszych mediów, z naszej wspólnej rolki z naszą szefową Asią i z Robercikiem. W skrócie opowiem wam, co się działo w Stanach i co się działo po przyjeździe. Dobra, witamy serdecznie w USA.
Yo!
I co, nowa kamera, nowy nabytek, będą vlogi, nowe auto, wszystko nowe, wszystko nowe, witamy serdecznie.
Ej, nowe auto. Nowa skóra. Ej, wszystko nowe, ale nie my.
No, słuchajcie, wczoraj przyjechaliśmy, szybkie wypakowanie. Oczywiście, jak zawsze, będzie gadka tylko z treningu.
Zamknij. Tak, nie będzie treningu.
Tak, nie będzie z treningu, nie, byliśmy już na pierwszym treningu. Na jetlagu elegancko. Generalnie ciężko było po samym treningu, teraz już jest lepiej. Spotkaliśmy Rębeckiego, na wieczór się zgadaliśmy, dzisiaj zrobimy sobie jeden trening, pochodzimy, pozwiedzamy.
Jo pierdziele.
No i fajne przywitanie mieliśmy, wszyscy bardzo mili.
No, zajebiście, jak się już trenerzy ogarniają, już nas znają i w ogóle ci zawodnicy, to się wchodzi jak do siebie, nie? Zajebiście, wszyscy cię witają, wiedzą, kim jesteś, a nie tak, że przychodzisz i w sumie to jesteś tylko takim szaraczkiem, nie?
Z racji, że przyjechaliśmy z dziewczynami, to troszeczkę też pozwiedzamy i może coś pokażemy, planujemy, może śmignąć na Key West, może do Universal Studios.
Wikłacz planuje się oświadczyć.
Weź nie to tak, bo odpali coś i musisz być incognito.
Nie, no nie odpali.
No tak, takie są plany, ale zobaczymy. Może jeszcze zapytamy Robercika jedną najważniejszą rzecz. Kiedy UFC?
No byku, jutro, słuchaj, bo to jest tak, że wiesz, ja ci powiem kiedy, nie? Więc mówię jutro.
Ty, beka jakby było jutro. No.
Mogę powiedzieć tylko tyle. Ameryka.
Robercik, ale tak burgera w serwetę?
No przecież wypiorą.
Co o tym sądzisz?
Nie, no comment.
Dobra.
Fajna. One
Robercik, co ty p***olisz, człowieku?
ogólnie nie są tutaj drogie.
Co ty p***olisz, człowieku?
No serio, te korwety są tanie.
Ale w Sączu takich pełno.
Nie no, akurat dwie może, ale
Dwie, bo za tanie są na Sącz.
tutaj bardzo dużo jeździ, bo w Sączu są drogie, a tutaj są tanie.
Słuchajcie, w Stanach działo się bardzo dużo, bardzo dużo pochłonęło też naszej uwagi podpisanie kontraktu i inne rzeczy dookoła, między innymi też zaręczyłem się dla swojej ukochanej i dodatkowo pojawiła się ta okazja, żeby podpisać kontrakt. A jak się to wydarzyło? No wydarzyło się to w sposób troszeczkę oczekiwany, nieoczekiwany. Pewnego wieczoru, popołudnia w sumie przychodzę na trening, robiłem trening akurat z Chińczykiem i dostałem wiadomość od Asi, żeby podesłać tam dane czy coś w tym stylu. I otrzymałem też maila z różnymi plikami, które mi się nie otwierały. Jakby nie wiedziałem, że muszę te pliki wypełnić, co się później okazało, skontaktowaliśmy się z Asią, wysłała te pliki, te pliki zaczęliśmy wypełniać, a już w tych plikach był <laughs> No był ten kontrakt i to zauważyliśmy później, co jest w tym najzabawniejsze. Spojrzeliśmy gdzieś tam na ostatnią stronę takiego dłuższego już dokumentu i gdzieś tam na końcu zobaczyliśmy nasze dane Dany White'a i to już zrobiło wrażenie. Podpisaliśmy ten kontrakcik, podpisaliśmy wszystkie te papiery, a ich było bardzo dużo. Po pierwsze to były gdzieś tam papiery, jeżeli chodzi o formalności podatkowe, był kontrakt, był papier, jeżeli chodzi o takie rzeczy medyczne, o rzeczy antydopingowe, o fotografię, którą też musiałem podesłać i jakby wysłać zgodę fotografa. I nie byłoby to kłopotem, gdyby nie to, że te papiery były po angielsku, to się w taki dosyć specyficzny sposób wypełnia. Też nie drukowaliśmy tych papierów, tylko wypełnialiśmy je na telefonach, co też było problematyczne, no ale wiadomo, człowiek się tym stresuje, czekał tyle czasu, więc chciał mieć to bardzo dobrze wypełnione, skrupulatnie, więc wszystko musieliśmy wytłumaczyć. Samo te wypełnianie papierów zajęło nam ze spokojnie 2-3 dni, zanim dosłaliśmy praktycznie wszystko. Wydarzyło się to, podpisaliśmy kontrakcik i po podpisaniu kontraktu stało się też tak, że nie pamiętam, który to do końca dzień był, a nie, to był piątek, nie, to był czwartek sparingi. Chyba w poniedziałek dostaliśmy informację, że już chyba jesteśmy, że mamy kontrakt na mailu. Skapnęliśmy się dopiero we wtorek oczywiście, tak mi się wydaje z tego, co dobrze pamiętam. No i tak, w czwartek poszedłem na sparingi i gdzieś po sparingach wydarzyła się no taka kontuzja, no drobny uraz, po prostu rozciąłem sobie nogę przy kopnięciu. Poszliśmy na te sparingi. No i tam wybrałem sobie dwóch partnerów na dwie pierwsze dwójki, bo tu się robi dwie rundy z jednym, dwie rundy z drugim partnerem. No i tak, robię z pierwszym partnerem, z drugim partnerem, 4 rundy zrobione, robię ostatnią piątą i jeszcze podczas piątej rundy ktoś mi zwrócił, że mam tutaj koszulkę delikatnie we krwi ubrudzoną i patrzył, czy tam nie jestem rozcięty, czy to nie moje. Ja mówię, nie moje, może ucho delikatnie rozcięte, ale czy coś, bo czasami mi się tam robi taka rana na uchu ze względu na te kalafiory, ale nie, mówię, to nie moje, no nie ma nic tutaj. I poczułem, jakbym miał, kurczę, delikatnie zbitą piętę, no bo kopię do tych front kicków troszeczkę i rzeczywiście tam poczułem troszeczkę jakby piętę. Po rundkach bieganko w kółko, fajnie pobiegaliśmy se w kółko, waleczka z cieniem, ja tu wszystko kopię, elegancko robię. Zaraz po tym tam wszyscy wspólnie się zbierają, krzyczą ATT, przybijają sobie piątki. No i jak to po sparingach chciało się trochę dychnąć, usiadłem sobie i co? Siadam, patrzę na nogę, I mówię, o kurde, zakrwawiona noga, co nie? Tylko mówię, no kurczę, to widocznie mi się coś tam delikatnie drasnęło, rozcięło. No, a tu kurczę sytuacja nieprzyjemna. Zdarzyło się to. Konkretne rozcięcie napięcie. Przepraszam, że to tak nieładnie wygląda, pewnie i tak się nie łapie, żeby pokazać. No ale tak, rozcięcie napięcie. No i patrzę w to. Mówię, dobra, zdezynfekuję, no pełno krwi, to nie wiedziałem, co się dzieje. No a tu się okazuje, że jest porządnie rozcięte niestety. I od razu dostaliśmy od Abbasa i od takiego Siddiqa kontakt do lekarza, który mówi, że ich tam gdzieś zawsze szył, jak byli rozcięci, jak mieli jakieś problemy. No i co? Mówię, Robercik, słuchaj, no tak to wygląda, że mówię, no trzeba jechać to zszyć. Wcześniej Siddiq zadzwonił do doktora, taki zawodnik tutaj bardzo w porządku gość. I z jego telefonu porozmawiałem, no bo gdzieś tam nie mam telefonu amerykańskiego, więc zadzwoniłem do niego, było łatwiej się dodzwonić. Jakaś pielęgniarka ładnie mnie tam przywitała, a to ty jesteś ten zawodnik z Polski. Ja mówię tak, tak, tak. Prywatny lekarz poprosił mnie, wpadł, przedstawił się. Bardzo miły, naprawdę bardzo miły gość i naprawdę byłem zadowolony, bo bardzo fajnie przyjął, gdzieś tam zdezynfekował ranę i po zdezynfekowaniu rany powiedział, że mnie przygotuje do szycia. No, i ja mówię, o kurde, no to no dobra, no. Damy radę jakoś. Mówię, te zszywanie ostatnio po walce nie było tragiczne. I co? Wszystko fajnie, on gada, że tu dużo zawodników do niego przychodzi i tak dalej. No i ja super, ja mówię, że tu się dostałem do UFC, że prosiłbym tam o wszystkie substancje, bo już <laughs> byliśmy wyuczeni, żeby zanotować. I pamiętam, że strasznie bolesne było znieczulenie, jak on mi wbijał to w stopę, to było tak cholernie bolesne, że te zszywanie po walce, mówiłem mu, że to było light, a to no samo znieczulenie tak bolało, a zszywanie już tam delikatnie poczułem w niektórych momentach, no po prostu chyba to miejsce jest bardzo unerwione. Skończyliśmy zszywanie, no i tu śmieszna anegdotka, gościu mi pokazuje zdjęcie na korytarzu i to jest zdjęcie z Pereira versus Adesanya 2 i na tym zdjęciu, tak jak możecie zobaczyć, bo wam tu załączę to, jest ten lekarz, jak wbiega do klatki, jako pierwszy, tam jeden z pierwszych, tak? I okazało się, że jest lekarzem UFC. Przyjął mnie i naprawdę bardzo dobrze mnie potraktował i myślę, że jak będziecie tutaj, to też możecie odwiedzać śmiało tego lekarza. Szczególnie, że dużo zawodników jeździ na Florydę, czy trenować w Kill Cliffie, czy w American Top Team. To dla waszej informacji podsyłam tego gościa, jeżeli będziecie chcieli jakiś kontakt, to tu wam podsyłam lokalizację, bo naprawdę No niesamowite przeżycie, takie zbieg okoliczności. No i teraz sytuacja wygląda tak, że mam delikatną przerwę. No, to też mnie przystopowało delikatnie, bo w takim klimacie łatwo gdzieś tam o zakażenia, więc musiałem bardzo mocno o to zadbać. Jak się później też okazało, Robercik dostał tą okazję, żeby posparować z Dustinem. Te sparingi też oglądałem. No i powiem wam, że jest to, kurczę, piękna rzecz. Fajnie było to pooglądać i nie spisujcie Robercika, bo widzę, że gdzieś tam dużo osób jakieś takie ma złe zdanie a propos jego kariery w UFC. Bądźcie spokojni, on zrobi bardzo, bardzo dobrą karierę w UFC i na pewno będzie w samym absolutnym topie i tego jestem pewien. No to krótko to ten czas zabrał nam jeszcze ten proces wchodzenia w system antydopingowy, gdzie po prostu nie wiedziałem, że tych rzeczy jest też tyle, trzeba było bardzo dużo wypełnić rzeczy, wypisać i tak dalej, tam wypisać. Już nie będę wchodził w szczegóły, ale po prostu dużo było samego wypełniania, było też taki wykład a la rozmowa, w której mieliśmy opowiedziane wiele rzeczy, na co mamy uważać i jak się stosować, jak się stosować do tego regulaminu całego i tak dalej. Też jak wyglądają testy, które potem nam zrobili. Też mamy między innymi mieliśmy dużo rozmawiania o aplikacji, z której musimy korzystać, bardziej ze strony, gdzie musimy się logować i co jest ciekawe, też musimy gdzieś tam podawać swoje lokalizacje codziennie, gdzie jesteśmy, gdzie spędzamy najwięcej czasu w ciągu dnia, gdzie spędzamy noc i po prostu w każdej chwili może nas odwiedzić komisja antydopingowa i do tego trzeba bardzo się przyzwyczaić, profesjonalnie podejść, no bo gdybyśmy podali złą lokalizację, no to jakby mamy godzinę na dostanie się do tego miejsca, do którego oni przyjadą i po kilku tam wpadkach, nie wiem czy dwóch, czy iluś tam chyba po prostu jest zawieszenie i tyle, więc no trzeba podejść profesjonalnie do tej sprawy, ale trzeba też bardzo mocno się przyzwyczaić. Jak tam, Robercik?
Nie bolało.
<laughs> Nie bolało? Nie mdlejesz?
Nie, ale kiedyś zemdlałem. Serio, prawie. Znaczy, nie, no tak prawie, tak mi się wydawało, że zemdlałem.
<laughs> Zemdlałeś czy nie?
Tak, to było takie, wiesz, takie... Oparłem się o ścianę i mówię, kurwa, co się dzieje, nie?
No.
Bardzo nie lubię. Nie przeszkadza mi krew, bicie się, ale nie Ale to jest co innego.
Ale to jest w ogóle nie czuć, nie czuć.
Nie czuć, nie?
Tak jakbyś ten w palca cukier mierzył sobie.
Tak.
No.
Najgorsze jest, jak podpinają kroplówki, nie? I leci ta krew, to tego nie
O, leci ci, leci. Jest dobrze. To jest pierwsze?
Ale jak drugi.
To jest pierwsze czy nie? Dzisiaj ostatni dzień mój i ostatni dzień Robercika chyba, który był zapisany w aplikacji i przyszli nas przetestować.
Tak.
I w ogóle obok przyszła też
Inna. Usada?
USADA, ale to jest chyba do PFL-a robią testy.
No więc ja już jestem oprawiony. Teraz czekamy na Robercika. Robercik jeszcze druga próbka napełniana.
Sikanie.
Trzecie zaraz będzie jeszcze krew znowu. Ale to szybko schodzi. I sikanie. Ja powiem szczerze, od razu zacząłem pić na treningu i ledwo wypełniłem limit. Ledwo wypełniłem limit, żeby wysikać wystarczająco dużo. No i tak to wygląda. Grant.
Guys, guys, this is America.
Yeah.
Here we speak American.
Okay.
Okay?
Very good, very good.
Yes, American. You're gonna have to translate this with subtitles.
Okay.
Okay.
I will need to translate to Robert.
Yes.
He's not speaking too well.
Yeah.
No,
In Polish or English.
And he's like, oh, I speak, I speak.
brother,
I speak very good.
I improve my English.
<laughs>
I improve my English a lot. I have 3 lessons in 1 week in Poland. A lot.
Very good.
He's learning like, you know, what's your favorite color? What's your favorite food? <laughs>
Do you like pizza? Yeah, I like. <laughs>
No i tak to wygląda. A tu mamy piękną salę. Mamy klatkę. Ogromną matę, bo jeszcze wcześniej nie pokazywałem. Tam jest druga mata za tą siatką. Na końcu jest siłownia. Po lewej mamy szatnię. Tu jest wejście. Spójrzcie tylko na te wszystkie obrazy. Tu mamy pasy. Zobaczcie. UFC, Bellator, PFL, One, Rizin, Bare Knuckle Fighting. A to nie wszystkie. Zobaczcie, co tu mamy. Pas BMF. A tu jeszcze druga partia. One, Bellator, PFL znowu. I te fotki robią klimat. Generalnie chciałbym wam je wszystkie pokazać, ale nie będziemy teraz chodzić. Tutaj mamy jeszcze jedną matę. I jeszcze tutaj mamy takie dwa pomieszczenia, czy trzy nawet z matami, ze wszystkim, tak więc pięknie to wygląda. SKSW z Kotaskam. Na górze, za mną, tak jak widzicie, jest okienko. Tam jest taki salon i tam jest akademik, tam są pokoje, w których można sobie mieszkać i trenować tutaj. Ale tam dostęp mają nieliczni. I zaraz Robercik idzie jeszcze na sikanie. I będzie koniec testów, jedziemy do galerii po dziewczyny.
Hamujemy, co?
I co? I to już ostatnie dni. Sprawa wygląda tak.
Chłop czeka pół godziny, kurwa, aż się wysikam.
Robercik nie może się odlać. Próbuję mu mentalnie wpływać na głowę, żeby w końcu się odlał, ale jest ciężko. Tu Robercik mówi, że jak ktoś jest w pomieszczeniu, to się nie wysika.
Nie no, nie wiem, o co chodzi, ale od jakiegoś roku mam coś takiego, że normalnie jak jest coś w pomieszczeniu, to nie jestem się w stanie wylać. Nie wiem. I wiesz, ja idę tam, chcę zamknąć drzwi, on chłop mówi, że on ze mną wchodzi, nie? Mówię, ja pierdolę, nie? No i wiedziałem, że nie pójdzie, teraz się zablokowałem.
Robercik, pamiętaj, to tylko bariera. Ograniczenia są w twojej głowie.
No ja właśnie wiem, tylko ja mówię, kurwa, jak tą kłodę rozjebać, nie? Jak tą kłodę w głowie rozjebać, tą blokadę, no.
Jestem głodny, dziewczyny w galerii czekają. No po prostu idź, zrób to. Zrób to teraz. Nie masz bariery, idź. Wierzę w ciebie. Robisz to?
You ready? Oh, sorry.
To zrób. <laughs> I'm coaching him. Wierzę w ciebie, Robercik. Wróć z pełnym słoikiem. <laughs> Powiem tak, czy Robercik się wysika? 50-50. Przypominam o kodzie 15JAKUB, 15% zniżki na wszystkie suplementy i wszystkie produkty na stronie Protein a Co. Polecam takie klasyki, jeżeli chodzi o sportowca i jeżeli chodzi o każdego człowieka, czyli minerały, witaminy, kreatynkę, aminokwasy i między innymi bardzo dobre w smaku białeczko z moich top to jest absolutnie pistacjowe białko, prawda, Roki? W tym miejscu wpisujecie sobie kod, wybieracie produkty, kupujcie Protein a Co. A, przejdźmy do pytań z kanału. Pytań jest bardzo dużo, bardzo dużo między innymi takich ciekawych tematów, bo zdarzały się często jakieś głupie pytania, jak było Q&A. <laughs> Było bardzo dużo głupich pytań po prostu, ale były też dobre. A tu naprawdę bardzo dużo fajnych pytań. Kiedy będzie pierwsza walka w UFC, czy są jakieś propozycje, to jakby na ten moment czekamy na kontrakt na walkę już, wtedy bezpośrednio, bo jest kontrakt i jest kontrakt też na same walki już. Za samą jakby jedną walkę, tak to się dzieje. Czy są już rozmowy na temat walki w UFC? A jak są, to kiedy mamy się ciebie spodziewać w klatce? No rozmowy cały czas są. I tutaj myślę, że w tym roku na pewno. Mam nadzieję, że się okaże coś jak najszybciej, bo ja cały czas jestem w treningu i cały czas jestem w gotowości, tak żeby na jakąś walkę wskoczyć. Samopoczucie. No to samopoczucie wyśmienite, choć przyznam, że ostatni tydzień był ciężki ze względu na delikatnie też jetlaga, natłok spraw, za dużo podróż, no powiem wam tak, Podróż ze Stanów trwała takie niecałe 24 godziny do Poznania, później jeszcze musiałem do Olsztyna pojechać, przyzwyczaić się jeszcze z tym jetlagiem, walnęła mnie jeszcze alergia, więc to wszystko było skumulowane, ale wszystko teraz jest już na miejscu. Jak wrażenia z trenowania w ATT i ogólnie ten klimat na Florydzie, no to przepiękny jest tam klimat i przyznam szczerze, że uwielbiam tam wracać. Póki co mój plan jest taki, bo jakby uwielbiam to miejsce, fajnie by było po karierze gdzieś tam mieć na przykład mieszkanko i sobie jeździć i nawet żyć w jakiejś części, nawet na Florydzie, bo tak mi się tam podoba. Ale na ten moment, jeżeli chodzi o treningi, bo wiem, że takie pytania się pojawiają też, no to chciałbym na przykład przygotowywać się w Stanach w momencie, jakbym miał walkę w Stanach, jak będzie to walka gdzieś tutaj, no to głupio by było dwa razy aklimatyzować się. Jakby to była walka w Stanach, to mogę i tam się przygotować sparingowo i już się aklimatyzować przy okazji do walki. Z kim wspominasz najlepszą walkę? Zawsze będzie ten kurde Przybysz w głowie, co nie? <laughs> Wszystkie walki. Kiedy debiut, kiedy najbliższa walka, z kim chciałbyś zawalczyć w UFC? Kurde, szczerze mówiąc, najbardziej to bym chciał zawalczyć, wiadomo, z absolutnym topem, ale trzeba tam się doczłapać, tych zawodników jest dużo, więc na ten moment nie mam nikogo, z kim chciałbym zawalczyć, bo po prostu czekam na jakąkolwiek ofertę walki i to jest Liga Mistrzów, tam już się bierze po prostu każdą ofertę i się napierdziela i się wygrywa, więc tam jest krótki temat. Włosy na różowo w pierwszej walce. Kurde, na różowo to nie, myślę, że na biało, ale się jeszcze coś zastanowimy nad jakimś wyróżnikiem. Dawajcie swoje pomysły. Jak porównasz odczucia podpisywania kontraktów w KSW, a w UFC? UFC to faktycznie top 1 pod względem organizacji i vibe. No kurde, to jest, wiecie, więcej będę miał wyróżników do oceniania, jak już będę po pierwszej walce i tak dalej, już zrobię kilka walk, w sumie to będę mógł więcej ocenić, a póki co no, po prostu podpisaliśmy kontrakt. Różnica jest duża, no bo było gdzieś tam dużo więcej papierologii. Czy Robert powinien przyjąć ksywkę The Fucker? Moim zdaniem powinien taką ksywkę przyjąć. Nie wiem do końca, czy realizuje to, bo powinien Dustin do niego na rolce krzyknąć Rob Fucker już, a od początku, żeby to się wdrażało, no ta ksywka jest dla niego dobra i tak dużo osób do niego zaczęło mówić, tak więc no tak powinno być. Robert powinien przyjąć tą ksywkę i już powinien dawno ją stosować, moim zdaniem. Z kim masz najbliższe relacje, z jakim zawodnikiem na matach ATT? Kurde, z wieloma zawodnikami w sumie, no nie wiem, zawsze się pośmieję, posiedzę z tą ekipą brazylijską, z Adriano Moraesem zawsze mi się dobrze gada, zawsze mogę się z nim pośmiać, zawsze jest Vettori, który dołoży coś od siebie, <laughs> bo zawsze gdzieś tam z nim sobie gadamy, często nawet gdzieś tam no, rzucamy sobie Jakieś takie mocne teksty. Między innymi kurde Vettori. Jak widzieliście zresztą na materiale, jak widzicie, mieliśmy pierwsze testy antydopingowe, gdzie po prostu no, rozpoczęli ten proces badania. Idę się tam wysikać i co? No i sprawa załatwiona. No i jest ten gościu z tej komisji i on tam przelewa sobie tą próbkę, bo tam ileś tam musi być tego tu, ileś tu, nie wiem, jakby nie do końca to ogarniam, ale tam po prostu porządkował te wszystkie próbki, no i wchodzi Vettori i mówi, o, że co, że UFC antydoping, no i tak, zobaczył tego gościa i mówi do niego po angielsku, <laughs> on mówi, to jest Polak, on ma sztucznego kutasa, <laughs> proszę go sprawdzić. <laughs> Gdzie to no poważni ludzie są, a on wpada z takim tekstem, więc zawsze też jest tam zabawnie, ludzie nas kojarzą, wiedzą, że mogą sobie pożartować i absolutnie tam z każdym sobie możemy pożartować i no już ten kontakt jest naprawdę z wieloma zawodnikami bardzo dobry. To tyle z pytań. Zapraszam na mój kanał nadawczy, tam będą się pojawiać częściej takie wiadomości, gdzie będziecie mogli wziąć udział i mieć realny wpływ na mój odcinek. I mówiąc tu o najbliższych walkach, no to Robercik już dostał tą okazję, już jest jego debiut ogłoszony. Jaram się tym niesamowicie, tak więc oglądajcie jego walkę już 6 września w Paryżu i kibicujcie mu bardzo mocno, ja się jaram niesamowicie, nie wiem, czy będę na samej walce, postaram się być, ale mam nadzieję, że też będę już miał swoją walkę zaplanowaną i tyle, trzymajcie kciuki, bo na pewno namieszamy tam w UFC. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Lecimy, kurde, po top w UFC i tyle. Macie 5% zniżki na stronie Dzika z kodem WIKLACZ, tak więc zapraszam do zakupu. Tak samo pamiętajcie, korzystając z mojego kodu wspieracie też mnie.